Dzień dobry, za mniej więcej godzinę i 45 minut, bardzo blisko naszej rozgłośni w sąsiedztwie, bo na Międzynarodowych Targach Poznańskich odbędzie się pierwszy kongres cyberbezpieczeństwa INSECON, a w naszym studiu organizator, dyrektor Departamentu Cyberbezpieczeństwa MON, Dominik Rozdziałowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wśród gości ministrowie, dowódcy polskich cyberwojsk, ale też przedstawiciele, jak sprawdzałem program, Włoch, Niemiec, Stanów Zjednoczonych czy Korei Południowej. Brakowało takiego wydarzenia w tej części Europy?
Zdecydowanie. Nie wiem, czy Państwo wiecie, tak naprawdę od Estonii praktycznie przez całą tą wolną część Europy do Niemiec nie odbywa się żadna duża tego typu impreza. No w związku z czym trzeba było odpowiedzieć na to wyzwanie, a Poznań chyba jest najlepszym miejscem do takich nowoczesnych i innowacyjnych pomysłów.
A co jest tym wyzwaniem?
Tym wyzwaniem było przede wszystkim zebranie dużej grupy fajnych i takich naprawdę top of the top prelegentów z kraju i ze świata. To było pierwsze wyzwanie.
Państwo nie ukrywacie, że to wszystko jest związane z tym, co teraz się dzieje, bardzo dużą aktywnością hakerów, dużą liczbą ataków cybernetycznych na Polskę, na Polaków, na polskie firmy. Ja słyszałem, że nawet my jesteśmy najbardziej, tak naprawdę najczęściej atakowanym krajem obecnie na świecie.
Tak, jesteśmy w czołówce. No, słuchajcie, drodzy Państwo, nie bez kozery wojna za naszą wschodnią granicą trwa już ponad 2 lata. My cały czas jakby w tym konflikcie może nie bierzemy bezpośrednio oczywiście udziału jako Polska, ale cały czas wspieramy Ukrainę, cały czas walczymy, pomagamy im. No i przez to też jesteśmy celem w tej cybersferze dla tych nieprzyjaznych sił. No i tak, cały czas walczymy i cały czas staramy się. Ci żołnierze cyber naprawdę na tym froncie naszym cybernetycznym całkiem nieźle sobie radzą, bo chyba nie mieli Państwo żadnych wielkich problemów wczoraj z telefonami, z bankowością internetową.
Ja nie miałem. To fakt. Jak często jesteśmy atakowani?
Szacuje się, że rocznie CERT Polska obsługuje około 300, ponad 320-330 tysięcy incydentów. To ostatnie dane. Najgorsze jest to, że to jest skokowy przyrost, taki około 30% rok do roku. No i to jest przerażające trochę.
Co to są za ataki? Jak to wpływa na życie na przykład mieszkańców Gniezna?
To tak naprawdę każdy z tych ataków jest różny. Czasami jest to atak na infrastrukturę krytyczną, czy na komunikacyjną, czy jakąkolwiek inną, a czasami jest to atak na tego przysłowiowego, załóżmy Dominika Rozdziałowskiego, czyli mnie, na moją bankowość, na moje dane osobowe, czy po prostu na mój komputer, który zostanie zaszyfrowany i stracę zdjęcia córki z dzieciństwa, bo na chwilę straciłem czujność w internecie.
A dlaczego ktoś chciałby odebrać panu zdjęcia córki?
No, kasa. Słuchajcie, świat rządzi się kasą. Ja czasami mówiłem swoim studentom i na szkoleniach, że pamiętajcie, że jeśli ktoś dostanie dostęp do waszego komputera, to najmniej będzie go interesować kamerka, którą zaklejacie, a najbardziej to, że macie przeglądarkę, w której macie skonfigurowany dostęp do swojego rachunku bankowego. To jest... Przestępcy włamują, atakują nas i włamują się nasz sprzęt, żeby zarobić, nie po to, żeby oglądać Dominika Rozdziałowskiego. Nie możecie Państwo dzisiaj w Radiu Poznań obejrzeć.
Ale to są ataki zupełnie, że tak powiem, ludzi, którzy robią to, bo robią, bo chcą zarobić, czy faktycznie jest też dużo tych ataków inspirowanych pewnie gdzieś przez jakichś mocodawców?
Tutaj musimy podzielić. Jeśli mówimy o atakach na nas jako obywateli, to zdecydowanie są to ataki w celu zarobienia pieniędzy przez grupy przestępcze. Jeżeli mówimy o atakach na nasz kraj i na Polskę ogólnie, nasze tutaj firmy i rząd, a także samorządy, to są już ataki ukierunkowane, to są już duże ataki przygotowane przez grupy działające pod różnego typu agencjami wywiadowczymi i służbami specjalnymi różnych krajów.
Jak rozumiem, to może być szalenie niebezpieczne, bo wyobraźmy sobie sytuację, że wróg na przykład dostaje się do kamer, które są chociażby wzdłuż jakiejś ważnej linii kolejowej i jest w stanie sobie monitorować, co tam się dzieje, co przewozimy.
Tak, no wystarczy, żeby to, o czym czasami zapominamy, że zobaczy przemieszczające się transporty naszego wojska, naszych służb, policji, no to dla nas już jest, dla wroga jest znakomita informacja, co jeździ, w jakim kierunku, gdzie się przemieszcza. I tak, ale to pomyślmy o zwykłych światłach w największych skrzyżowaniach w mieście w Poznaniu. No wystarczy, właśnie, <laughs> wystarczy je odpowiednio ustawić, już mamy kolizję, która blokuje całe centrum Poznania.
Na rondzie Kaponiera na przykład.
Jeśli zablokujemy centrum Poznania, to zablokujemy praktycznie całe miasto. Przy przemieszczaniu się jednostek czy służb ratowniczych to już jest dla nas problem.
A chaos sprzyja raczej tym, którzy nas nie lubią albo chcą nam zaszkodzić. Podobno Polska jest od jakiegoś czasu 5 razy częściej atakowana niż przed wybuchem tej wojny, niż przed inwazją na Ukrainę, atakami typu DDoS. Co to jest?
Tak. To takie ataki, które mają uniemożliwić nam skorzystanie z jakiejś usługi, czyli tak naprawdę przeciążają dostęp na przykład do serwera. Jest tak dużo zapytań do danego serwera, że nie jest w stanie on obsłużyć ich wszystkich i po prostu zwyczajnie blokuje się albo jest ta usługa w ogóle niedostępna. To jest bardzo popularna, bardzo prosta, pamiętajmy, metoda i tania stosunkowo do efektu, jaki przynosi.
Czy to jest mniej więcej coś takiego, co robią maturzyści po ogłoszeniu wyników matury z serwerem komisji egzaminacyjnej, bo po prostu wszyscy naraz się logują i ten serwer nie daje rady, nie da się w końcu sprawdzić tych wyników.
Tak, albo kibice Lecha przed finałem Ligi Mistrzów, gdy Lech będzie grał z Realem Madryt, tak, i trzeba będzie online kupić bilety, tak, to ten moment właśnie. <laughs>
Tego życzymy oczywiście kolejorzowi. Pytanie, jak tak naprawdę cyberwojska nas przed tym mogą chronić?
Słuchajcie, no jakby o szczegółach nie możemy powiedzieć, no bo to chyba jasne, natomiast dzień takiego żołnierza cyber wygląda tak naprawdę jak każdego z was. On wstaje rano, to co pan redaktor nawet w przerwie, jak rozmawialiśmy, powiedział, pije kawę, idzie do pracy.
Zakłada mundur?
Oczywiście każdy z nich tak naprawdę to oni normalni żołnierze, którzy mają broń, służą, realizują zwykły cykl szkoleniowy, ale też każdego dnia po prostu siadają przed tymi swoimi jednostkami komputerowymi i robią zadania zlecone przez dowódców.
Tak.
No, jest to normalna służba wojskowa.
Czyli Wyczekujecie trochę zgłoszeń, pewnie trochę sami próbujecie zapobiegać pewnym atakom, bez szczegółów oczywiście.
Tak, nie, ma pan redaktor rację. My i ofensywnie, i defensywnie, że tak powiem, działamy w sensie wyszukiwania tych zagrożeń. Sami też testujemy swoje sieci, sprawdzamy je, wyszukujemy podatności, które mamy, żeby móc zareagować dość szybko. Współpracujemy bardzo mocno z sojusznikami, pamiętajmy o tym. Mamy ogromne wsparcie całego NATO, więc jest to świetna sprawa. Mamy się od kogo uczyć, od najlepszych. Właściwie teraz to już coraz częściej oni przyjeżdżają do nas, ale tak, <laughs> dzisiaj to jest dobry przykład, ale Polska ma wiele takich miejsc, gdzie zaczynamy wysuwać się na czołówkę.
Dzisiaj to jest dobry przykład.
Pamiętajmy, że naszą armię określono jako jedną z najlepszych. Cyberarmię, oczywiście to pewnie normalną armię też określają jako najlepszą w Europie, ale cyberarmię, bo o niej mówimy, to określono jasno i wyraźnie. Jest to jedna z najlepszych tego typu jednostek na świecie.
Pewnie dowodem jest też to, że my nie mieliśmy tak naprawdę takich dużych kryzysów w ostatnich latach, mimo że te ataki cały czas są i jest ich coraz więcej. Wojsko też tworzy infrastrukturę i mnie zaciekawiła jedna rzecz, przeglądając sobie, co będzie można zobaczyć na kongresie. Aplikacja Merkury 2.0. Pytanie nie jest przypadkowe, nie wiem, czy pan dyrektor wie, ale ta rozgłośnia przez długi czas nazywała się Radio Merkury.
A, okej. <laughs> Tak, to jest tak naprawdę bezpieczny komunikator stworzony przez żołnierzy cyber Wojska Polskiego.
Ma pan tę aplikację na telefonie?
Chcieliśmy po prostu mieć swój komunikator, z którym będziemy mogli prowadzić rozmowy, wymieniać się informacjami, oczywiście jawnymi, bo to jest jawny komunikator, ale być pewni, że te informacje będą nasze i zostaną u nas. No i nasza armia odpowiedziała na to wyzwanie postawione przez ministra i przygotowała tego typu rozwiązanie. Jest fajny komunikator, szyfruje urządzenie do urządzenia. Całkiem nieźle nam to wyszło.
Czyli można normalnie wysłać zdjęcie na przykład?
Tak, oczywiście żołnierze mogą wysłać zdjęcia, filmy. To jest stworzone po to, byśmy mogli spokojnie prowadzić komunikację przez internet.
To na pewno pomaga. Państwo może nie kojarzycie, ale były takie sytuacje, kojarzę z wojny na Ukrainie, że na przykład rosyjscy żołnierze korzystali z portali randkowych i w ten sposób udało się ich namierzyć w jakiejś szkole, doszło do ataku, więc faktycznie żołnierze muszą bardzo być czujni, jeśli chodzi o komunikację. A co z nami, ze mną, z panem? Jak my możemy wspomóc te wysiłki, jak nie narażać wojska, jak nie narażać naszej infrastruktury?
Tak, my cały czas apelujemy, żeby, szanowni państwo, my bardzo chętnie i bardzo otwarcie dla obywateli jesteśmy jako armia i chcemy wam pokazywać, jaki mamy sprzęt, jak on wygląda. Zresztą wczoraj w Poznaniu mogliście państwo przyjść, zobaczyć tam rzeszę dzieciaków na czołgach czy innego typu rodzajach uzbrojenia. Natomiast w momentach, gdy to uzbrojenie jest przemieszczane, te czołgi, czy jadą transporty, bardzo mocno apelujemy, naprawdę nie warto robić zdjęć. Zdjęcie czołgu na pociągu możecie państwo znaleźć w każdej stronie internetowej. Nie wrzucajcie, nie informujcie naszych nieprzyjaciół, gdzie i jak przemieszczamy nasze uzbrojenie.
A jeśli robię zdjęcie, ale go nie udostępniam?
To trzymajcie w swoich zasobach. To jest bardzo fajnie, schowajcie je najlepiej, żeby nie wysyłać, nie wrzucać. Tego apelujemy. Jeśli już macie to zdjęcie, pokażcie w domu tacie, mamie, ale schowajcie głęboko.
Ale bez przesłania znajomym, jak rozumiem, bo to już hakerom pozwoli.
Tak, tak. Nie, to już zaczyna iść coraz dalej, coraz dalej. To zdjęcie staje się publiczne za sekundę. Ktoś zawsze je wrzuci, pamiętajmy o tym. Nie wy, to ktoś inny, jeśli wyślecie.
Apeluje dyrektor Departamentu Cyberbezpieczeństwa Ministerstwa Obrony Narodowej Dominik Rozdziałowski. Dziękuję za przyjście do studia i życzę udanych rozmów na kongresie.
To ja dziękuję. <laughs> Dziękuję.